Kim są królowie polowania? Dobrze zgadłeś, to wielkie koty. Dziś zabierzemy was w podróż przez najmocniejsze i najpiękniejsze ujęcia, jakie kiedykolwiek uchwycono tym drapieżnikom podczas polowań i walk. Od największego z nich, lwa, aż po najmniejszego, serwala. Wybraliśmy dla was starannie sceny, które najlepiej pokazują ich siłę, szybkość i odwagę w dzikiej naturze. Nie traćmy więcej czasu na wstęp. Ruszajmy! W tej scenie z bardzo daleka widzimy całe stado impali, ale pośród nich ukrywa się jeden drapieżnik. To gepard, najszybszy kot na ziemi. Spokojnie wybiera swoją ofiarę, a potem rusza z zawrotną prędkością. Niespodziewanie impala ucieka w stronę samochodu fotografów i wpada pod pojazd. Czy gepard zrezygnuje? Oczywiście, że nie. Wręcz przeciwnie. Zdobycz sama skróciła pogoń. Gepard schodzi pod samochód, chwyta impalę za szyję, a ta wciąż jeszcze żyje. Naciska mocno, aż całkowicie ją udusi. To jego sposób na zakończenie polowania. A co stanie się później z impalą? Chyba sami się domyślacie.
Oh my.
Lwy również należą do wielkich kotów, a one same są ich niekwestionowanymi władcami. W tej scenie widzimy stado hien, które po długim i trudnym polowaniu zabiło hipopotama, jednak z daleka ktoś ich obserwował. To lew nagle atakuje, błyskawicznie przejmując zdobycz i zmuszając wszystkie hieny do ucieczki. Ale to nie koniec. Lew postanowił ich ukarać. Atakuje jedną hienę, chwyta ją za szyję i zaczyna mocno ściskać, jakby przysiągł, że nie puści jej żywej. W tym samym czasie inny lew podchodzi do hipopotama, podczas gdy pierwszy nadal dusi hienę na śmierć. Dlaczego takie brutalne zachowanie? Odpowiedź jest prosta. Lew zauważył hieny polujące na jego terenie i musiał dać im bolesną lekcję, której nie zapomną. W środku nocy pojawia się lampart, który w ciszy poluje na zdobycz, by napełnić swój brzuch i spokojnie przespać noc. Ma szczęście, na jego drodze pojawia się karawana bawołów. Zazwyczaj lampart nie atakuje takich zwierząt, zwłaszcza gdy są w grupie. Zbyt niebezpieczne, ale to, co się stało, zaskoczyło mnie. Ten wielki kot rzucił się odważnie na stado, wślizgnął się między nich i porwał jedno z młodych, a potem uciekł z nim w stronę lasu. Jeśli dobrze się przyjrzycie, zobaczycie, że matka młodego ruszyła za drapieżnikiem w mrok, ale raczej nie udało jej się go uratować. Może zareagowała zbyt późno, a może to stado popełniło błąd. Gdy tylko zauważyli lamparta, powinni natychmiast uciec, albo wszyscy razem go zaatakować.
W świecie wielkich kotów jest jeden wyjątkowy drapieżnik żyjący w lasach Amazonii w Brazylii. Jaguar. Ten drapieżnik nie boi się żadnego wyzwania, nawet gdy mierzy się z ogromnym pytonem anakondą żyjącym na brzegach rzek. W tym rzadkim ujęciu widzimy, jak jaguar mocno chwyta anakondę w swoje szczęki, ale to nie jest łatwe zadanie, ponieważ ten niebezpieczny wąż ma ogromną siłę i rozmiar, co sprawia, że polowanie to prawdziwa przygoda. Jednak jaguar dzięki swojej odwadze i wyjątkowej zręczności nie ustępuje, ściska ją mocno i kontroluje całkowicie, a następnie zabiera ją daleko od wody. To jest siła jaguara, dzikiego kota żyjącego w sercu Brazylii, który potrafi bezlitośnie walczyć z naturą i udowadnia z dnia na dzień, że jest jednym z najgroźniejszych drapieżników w dżungli. Przenieśmy się teraz w inne miejsce, wysoko w góry, gdzie żyje jeden z najpiękniejszych wielkich kotów, jeśli nie najpiękniejszy ze wszystkich, irbis śnieżny, ale jego urok nie oznacza słabości, wręcz przeciwnie, łączy się z siłą i odwagą. W tej scenie irbis śnieżny znajduje psa, który zagarnął dla siebie zdobycz. Kot reaguje natychmiast, a pies początkowo wykazuje odwagę. Stoi przed drapieżnikiem i szczeka bez wahania, ale nagle pies zdaje sobie sprawę z błędu i zaczyna uciekać, jak tylko potrafi najszybciej. Na jego szczęście irbis nie ruszył za nim ani go nie zaatakował. Porównanie psa z takim kotem to zupełna przesada. Ostatecznie drapieżnik przejmuje zdobycz w najprostszy możliwy sposób, bez żadnego wysiłku. Puma, jeden z drapieżnych kotów żyjących w trudnych i surowych warunkach, znana ze swojej upartości podczas polowania. Zdobycz trafia się rzadko, więc gdy tylko wypatrzy ofiarę, nie odpuszcza, bez względu na cenę. W tej scenie widzimy guanako spokojnie spędzającego czas, nieświadomego, że wśród traw ukrywa się drapieżnik. To puma i dziś wybrała go na swoją ofiarę. Drapieżnik zbliża się powoli i ostrożnie, tak że nawet kamera ledwo go dostrzega. Nagle guanako reaguje. Zaciekle się broni, uderzając mocną szyją w różnych kierunkach, raniąc pumę kilkakrotnie. Ale czy puma się podda? Oczywiście, że nie. To nie leży w jej naturze. Walka trwa, aż ofiara upada na ziemię. Puma chwyta ją za szyję i zaczyna dusić, aż całkowicie przestaje się ruszać. Ten drapieżnik nie zjada swojej zdobyczy żywej, jak to robią hieny, lecz najpierw ją zabija, a potem zjada w spokoju. Udane polowanie na dziś, szacunek dla cierpliwego łowcy.
Ryś, jeden z najbardziej wyjątkowych kotów. Mały ciałem, ale drapieżny duchem. Choć jego rozmiary nie przekraczają wielkości kozy, przez pokolenia ewoluował, by stać się doskonałym łowcą. W tej scenie pośród śniegu widzimy ekscytujący pościg. Ryś goni szybkiego lisa po zamarzniętej ziemi. Obaj biegną na pełnych obrotach. Ryś szuka upragnionej zdobyczy, a lis walczy o swoje życie. Ale tak naprawdę obaj walczą o przetrwanie. Po długim pościgu ryś dogania lisa i rzuca się na niego z siłą. Choć lis sam jest drapieżnikiem, w starciu z rysiem wygląda jak mały szczur złapany w śmiertelną pułapkę. W tej scenie widzimy ogromnego lamparta, który złapał dużego dzika i próbuje go zabić, ale nagle pojawia się krokodyl i kieruje się prosto na lamparta. I nie tylko się zbliża, próbuje go ugryźć. Lampart jednak błyskawicznie reaguje i broni się przed nieproszonym gościem. Następnie wraca do swojej zdobyczy, by dokończyć dzieła. Dzik wciąż stoi na nogach i ma trochę siły, ale nie potrafi łatwo się uwolnić. Na końcu sceny, która została urwana bez wyraźnego zakończenia, widzimy, jak dzik broni się z całych sił. Może udało mu się uciec, a może nie. Jedno jest pewne, to była brutalna walka. Kończymy dzisiejszy film z najmniejszym przedstawicielem wielkich kotów, serwalem. Choć jego rozmiary są niewielkie w porównaniu do innych drapieżników, jego odwaga naprawdę zaskakuje. Aby zrozumieć, jak bardzo ten kot jest odważny, wystarczy spojrzeć na tę scenę z Botswany, gdzie stanął twarzą w twarz z gepardem. W pewnym momencie widzimy, jak gepard cofa się z niepokojem, jakby to właśnie serwal go wystraszył. Scena urywa się w tym miejscu, ale jestem pewien, że gepard po prostu odszedł, bo w świecie kotów drapieżnych rozmiar nie zawsze oznacza dominację. I tak właśnie razem obejrzeliśmy najsilniejsze chwile w życiu wielkich kotów. Od odwagi po szybkość, od samotnego polowania po zacięte starcia. Każda scena była dowodem na to, że te stworzenia to nie tylko drapieżniki, ale prawdziwi królowie dzikiej przyrody. Od lwa po geparda, od jaguara po serwala, każdy z nich ma swój unikalny sposób polowania i przetrwania. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować i napisz w komentarzach, który drapieżnik jest według Ciebie najsilniejszy. Do zobaczenia w kolejnym filmie z nową przygodą ze świata dzikiej natury.